Cześć, witam ponownie. Tutaj tak wygląda akwarium po wsadzeniu nowych roślinek, jak pewnie zauważyliście. Mam tutaj kokosa, taką jakby trawkę, dokładnie nie wiem co to. Bodajże tutaj jest mech Java Moss. Dokładnie nie wiem, bo dosyć dawno go kupiłem. Tutaj, jak widzicie, więcej rogatka dokupiłem. Tam trawy walisnerii. Może inaczej pokażę. O, tak. O, tam jest. Tutaj. I jeszcze wam coś pokażę, co mnie bardzo cieszy. A to jest oczywiście wymiana gazowa, którą tu roślinki odbywają. I tak samo jak tą teorię zgnębił M I osiemnaście Wawa, ogólnie też polecam ten kanał, no to jest to, że mchy nie potrafią bąblować. O! Tutaj jest. Takie małe bąbelki. Chwila jeszcze. No dobra, powiedzmy, że widzieliście, nie? No. Jest jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo zadowoliła, a wcześniej zapomniałem o tym wspomnieć. To jest kwitnięcie mojego Echinodorusa Eleocharis bodajże. Coś takiego, o. Tutaj już go takiego kupiłem. No i się, <laughs> szczerze mówiąc, na maksa podjarałem, jak to zobaczyłem. No i nie wiem, jak ktoś będzie wiedział, to proszę piszcie do mnie w komentarzach, co to powiedzmy są za roślinki, na przykład ta, tutaj o, bo nie mam zielonego pojęcia, ta trawka. No i co? No i chyba tyle. A, i czy to na pewno jest yy, Java Moss, mech? No, nie znam się za bardzo na mchach. A, zapomniałem. Nie jestem pewien, no. Tutaj, yy, jak wiecie, zbliża się lato, będą wyjazdy, T P, T D, plażowanie, za granicę niektórzy będą wyjeżdżać. No więc yy, nie będę jeszcze wpuszczał ryb, ponieważ mogłoby się coś złego stać, typu wszystkie by pozdychały. Ale za to wpuszczę tu krewecie. Red Cherry dokładnie, żeby mi się tu rozmnażały, bo mam dobre układy w sklepach akwarystycznych i zoologicznych, więc będę mógł się powiedzmy tam, yy, jak będzie końcówka lata, wymieniać. Żeby tam nie przepłacać za ryby i takie tam, nie? No dobra. To narka, cześć.